Każdy dzień, w którym zauważasz to, co dobre, przynosi Ci więcej tego, co karmiące. Rozpoczynamy dzisiejsze afirmacje. Proszę, powtarzaj za mną w myślach lub na głos. Dziękuję za to, co mam i kim jestem. Każda chwila jest darem. Widzę piękno w codziennych drobiazgach. Moje serce mięknie w zachwycie nad życiem. Wdzięczność otwiera mnie na spokój. Wdzięczność to furtka do wewnętrznego świata. W niej milkną wszelkie lęki. Proszę, odwiedź dziś naszą stronę Iskra Życia T V. Zobacz nowy wpis na blogu. Poczytaj, poczuj i podziel się tym, co Cię poruszyło. Niech dzisiejszy dzień będzie niczym hymn wdzięczności. Dziękuję, że dzisiaj zatrzymałeś się ze mną. Prześlij to nagranie komuś, kto potrzebuje zobaczyć jasność w swoim życiu. A jeśli uznacie, że moje afirmacje są wartościowe, weźcie pod uwagę wsparcie naszej telewizji poprzez wpłatę darowizny na zrzutkę. Link do zrzutki jak zawsze znajdziecie w opisie tego nagrania. Życzę Wam wspaniałej, wysoko energetyzującej środy. Niechaj spełnią się Wasze marzenia, a cele niechaj dadzą Wam bardzo dużo energii. Pozdrawiam Was serdecznie. Mówił Marek Zadęcki.